Panie prezydencie, dokładnie rok temu druga tura wyborów samorządowych się odbyła. Mamy rok za sobą, czas więc pierwszych podsumowań. Zanim jednak o mieście, pytanie najpierw osobiste. Skąd energia do dalszej pracy?
Rzeczywiście czas szybko płynie, za nami dwanaście miesięcy kolejnej kadencji. Dla mnie to już trzecia kadencja, ale ja bardzo lubię Szczecin i to ta praca sprawia mi przyjemność. Myślę, że właściwie każdego dnia zaskakują nas jakieś fajne tematy, takie, które powodują, że możemy pracować, możemy działać, możemy tworzyć fajny zespół tutaj, dobry zespół w urzędzie i sięgać do nowych pomysłów, nowych rozwiązań. Myślę, że w tej kadencji, mimo że to jest kolejna kadencja, tych dobrych projektów nie będzie brakowało, a to się z całą pewnością przełoży również na satysfakcję Szczecinian, bo, bo to jest chyba dla nas i w naszej pracy najważniejsze.
To teraz już podsumowanie. Sukcesy roku dwa tysiące piętnastego. Co się udało, z czego pan jest najbardziej zadowolony?
O, myślę, że takim dużym sukcesem Szczecina to jest to, że udało nam się uzyskać porozumienie w Radzie Miasta, że nasze obrady i współpraca tutaj no, wygląda dużo lepiej niż na wyższych szczeblach. Myślę tu o parlamencie choćby. I to jest, myślę, że konsekwencja pewnego stonowania i rozmowy o rzeczach rzeczywiście ważnych dla mieszkańców, więc o tych sprawach, które dotykają nas bezpośrednio. Jest drugie porozumienie dla Szczecina, punkty są realizowane po kolei, więc możemy powiedzieć, że idziemy powoli, cały czas w dobrym kierunku. Poprawiają się też finanse miasta Szczecina, to też jest istotne, bo to pozwala nam optymistycznie patrzeć na nową perspektywę unijną, a więc środki, które możemy jeszcze pozyskać dla naszego miasta, być może ostatnia, zatem musimy się bardzo mocno skupić na, na naszym działaniu, na współpracy i na rozwiązywaniu bieżących problemów. To jest klucz.
Było o sukcesach, teraz o porażkach. Co się nie udało, co nadal jest wyzwaniem?
No myślę, że cały czas wyzwaniem jest stadion, do którego musimy się przymierzyć i myślę, że decyzje zapadną w najbliższych dniach, jak będziemy kontynuowali ten proces. Jesteśmy gotowi do już otwarcia procesu budowlanego. Kończymy dokumentację, a zatem po nowym roku możemy ogłaszać przetarg. To oczywiście wymaga kompromisu też w ramach Rady Miasta, wsparcia przez radnych w projekcie budżetu. Ja wierzę, że to się uda. Oczywiście bardzo ważny temat, który powoli nam się też już klaruje, to jest obejście zachodnie. Do tej pory nie udało nam się wpisać tego zadania do projektów inwestycyjnych rządowych, ale jest pierwsza jaskółka, dlatego że już mamy tę trasę wpisaną do siatki dróg krajowych, a więc powoli możemy rozpocząć taki silny lobbying, aby nasi posłowie zadbali o to połączenie, abyśmy nad morze do Gdańska nie musieli wyjeżdżać przez całe miasto, ale mogli korzystać z tunelu łączącego Police z Goleniowem.
Pozostawiamy zatem rok dwa tysiące piętnasty, przed nami dwa tysiące szesnasty. Jakie priorytety?
Bardzo mocno kładziemy nacisk w nowym roku na dwie kwestie. Pierwsza to są sprawy związane z szeroko pojętą opieką socjalną. I tutaj na myśli mam zarówno bon opiekuńczy, który wchodzi w życie pierwszego stycznia, zatem pięćset złotych, które będziemy wypłacać na drugie dziecko dla tych rodziców, którzy nie zdobędą miejsca w żłobku. Będzie to pięćset złotych na prywatny żłobek albo na legalnie zatrudnioną opiekunkę do dziecka. To takie novum i w Szczecinie, i w ogóle w Polsce, bo tylko dwa miasta, Nysa i Szczecin, realizują taki, taki pomysł. To będzie nas kosztowało około trzech milionów złotych, ale myślę, że wielu rodzinom pomoże i myślę, że paręset dzieci znajdzie dzięki temu dobrą opiekę. Oczywiście pamiętamy też o starszych. Cały czas priorytetem będą domy dziennego pobytu i kluby seniora. To jest coś niezwykle ważnego, bo w ten sposób składamy ofertę naszym seniorom. Nie tylko poprzez domy stałego pobytu, do których trafiają ci najbardziej potrzebujący, ale również poprzez takie wsparcie na bieżąco, możliwość spędzania czasu pod opieką osób, które profesjonalnie potrafią się naszymi seniorami zająć. To jest bardzo ważne. I oczywiście rok dwa tysiące szesnasty będzie rokiem wielu inwestycji drobnych, skierowanych do mieszkańców naszego miasta. Ja odbywam teraz spotkania z mieszkańcami w poszczególnych dzielnicach i tam mówimy o różnych ważnych kwestiach. I te czterysta szesnaście milionów, które mamy zapisane w budżecie, to w większości są właśnie na ulice, chodniki, boiska, drobne remonty w szkołach, a więc to wszystko, z czym ludzie przychodzą, co jest dla nich problemem, może nie najważniejszym w skali miasta, ale lokalnie szalenie istotnym, który rozwiązuje jakiś mały problem. I chcemy, aby ten budżet właśnie taki był, bo czekamy na środki unijne, które będą uruchamiane dopiero w kolejnych latach, w dwa tysiące siedemnastym, osiemnastym roku. Co jest ważne, budżet roku dwa tysiące szesnastego będzie budżetem niemalże zrównoważonym, a zatem nasze wydatki będą bliskie dochodom. To jest dobry budżet, bo wiemy, że niski deficyt jest pewną wartością.
Dziękuję.
Dziękuję.